An elegant weapon for a more civilized.
Ömer zażądał od Jülide wyjaśnień, dlaczego zostawiła jego i Ayse, gdy byli dziećmi.
Wtedy kobieta została postrzelona. W czterysta trzynastym odcinku Więźnia miłości matka Ömer trafi do szpitala.
Sprawdź, co się wydarzy w czterysta trzynastym odcinku serialu Więzień miłości. Ömer Erkan Meriç zatrzymał jadącą na lotnisko Jülide Tuğçe Ersoy i zażądał od niej wyjaśnień, dlaczego opuściła swoje dzieci.
Kiedy usłyszał prawdę, jego matka została postrzelona przez snajpera.
Ömer i Zehra Hazal Subasi są w szoku. W czterysta trzynastym odcinku serialu Więzień miłości Beliz postanawia rozdzielić Nihata Aykut Iğdeli i Ayse Yaprak Durmaz.
Odbiera telefon Nihata, kiedy dzwoni do niego żona. Słysząc, że Ayse jednak nie chce rozwodu, aby uchronić Asję (Nisa Sofiya Aksongur), Beliz odzywa się i zachęca, aby Ayse przyszła do hotelu powiedzieć wszystko Nihatowi osobiście.
Kiedy Ayse po raz kolejny widzi męża w pokoju hotelowym, postanawia ostatecznie rozstać się z Nihatem.
Cewrije jest zdruzgotana, ranna Jülide trafia do szpitala. Ercan zleca Musinowi, by ponownie dokonał zamachu.
Kerem, wiedząc, że Sabah Hande Komerler zamierza wyjechać do Niemiec, przymierza się do sprzedaży agencji Ali Akçi.
Więzień miłości odcinek czterysta trzynaście we wtorek, dwudziestego października dwa tysiące dwudziestego roku o godzina siedemnastej dziesięć w T V P dwa. Sprawdź program T V.